Witaj! Bardzo się cieszę, że tutaj trafiłaś. Mimo tego, że internet jest tak ogromnie obfity, to coś przyprowadziło Cię właśnie tutaj i bardzo się cieszę. Chciałam zaproponować Ci dzisiaj wykonanie quizu, który bada pułapki, w które my często wpadamy w relacji z jedzeniem ogólnie mówiąc, a szczególnie w próbach redukcji masy ciała, odchudzania czy wprowadzania zmian w naszych nawykach. Zaskakujące jest to, że najczęściej przeszkadzają nam w tym myśli, które są bardzo utrwalone, sabotujące, przeszkadzają nam, utrudniają nam życie. Pułapek ogólnie jest 8. Wypełniając quiz, który ma 24 pytania, potrzebujesz troszeczkę czasu. On polega na tym, że jest stwierdzenie i Ty w 4 stopniach zaznaczasz, jak bardzo opisuje to Twoją historię. Relacja z jedzeniem, ku mojemu zaskoczeniu, jako psychodietetyk, nie jest o jedzeniu często. To jest relacja nasza z jedzeniem jest odbiciem naszego wnętrza. To jest niesamowite i warto jest tą drogą podążać. Nie drogą nagłych rewolucji i zrywów, ale drogą, która prowadzi poprzez zrozumienie. Jeżeli wpadasz regularnie w jakąś pułapkę, zaczynasz wszystko od nowa, takie błędne koła się toczą i one mogą się toczyć przez całe życie. Fajnie jest wpaść w pułapkę, wiedząc, gdzie jesteś i co masz zrobić. I mam nadzieję, że dzięki temu quizowi i materiałom, które ja Ci wyślę po wypełnieniu tego quizu, będziesz wiedziała, gdzie jesteś, w jakim miejscu i z dużym prawdopodobieństwem, dlaczego jesteś i jak z niego wyjść na dobre. Owocnego quizowania. Bardzo trzymam kciuki i głęboko wierzę, że ta moja praca przyczyni się na Twoją korzyść, bo ja wykonując te ćwiczenia, mimo wiedzy, którą posiadałam, byłam zaskoczona. Więc życzę Ci też tego, żebyś była zaskoczona, jednocześnie zaciekawiona tym, co dzieje się w Tobie, w środku, jako w niesamowicie pięknym człowieku, który ma unikalną historię, który mierzy się z trudnościami, ale chcę, żebyś wiedziała, że każdą trudność da się pokonać. Tacy są ludzie, my jesteśmy, słuchaj, twardzi, my potrafimy sobie poradzić ze wszystkim, mając odpowiednie narzędzia do tego. I ja zadbam o to, żeby regularnie, sukcesywnie dostarczać Wam narzędzia, bo mi zależy na tym, żebyśmy wszyscy byli wolni, żebyśmy nie byli niewolnikami jedzenia i naszych myśli, które są takimi troszeczkę naszymi więzieniami czy klatkami. Jesteśmy w kontakcie. Owocnego quizowania. Do usłyszenia. I jeszcze chciałam dodać, że potrzebujesz uzbroić się w cierpliwość po wypełnieniu tego quizu, dlatego że jestem jedna, Was jest wiele i ja to wszystko robię ręcznie, nie ma tam żadnych automatyzacji, więc potrzebuję na to czasu. Także cierpliwości i do usłyszenia.